Tak, widzowie, mamy Ice'a. Idziemy tutaj. I mi nie wierzyliście, że mam Angela. Dziękuję w ogóle, że widz mi napisał, że mam Angela, bo bym się nie domyślił. Bo to jest taka rasa. Ja mam to na pierwszym tym. Będę musiał na drugie morze iść. Więc my idziemy na misję. A! Nie ta, nie ta. Ta. W ogóle mrożona ryba jest dobra. Gdybyście wiedzieli, że to taki śmieszny żarcik, że o Boże, mrożona ryba. To byłoby fajne. Żeby nikt nie zaczął obrażać, że przecież surowa ryba jest niedobra. I że w ogóle nie, mrożona ryba. Nigdy nie jadłem nawet mrożonej ryby. Jeżeli zależy, jeśli podgrzejesz mrożoną rybę, to będzie normalna ryba. Nie? A jak weźmiesz... Dawno nie było w ogóle. I za to też chciałbym bardzo... Ogólnie jeśli chodzi o porady do statów, no to mele dodaje energii, obrona dodaje HP, miecz no, na miecz, pistolet na pistolet, a owoc blocks no to to, co teraz używam. No i to po prostu zwiększa obrażenia. I nie wiem, która w ogóle misja jest lepsza, jeśli musieli mi powiedzieć. Bo ja nie wiem naprawdę, która misja jest lepsza. Ale oni mają ten atak z Admirala w ogóle. Co jest? Teraz dopiero się skapnąłem. Raz, dwa, cztery, dwa, dwa, ptak. Zabiłem dwóch. Tak? Tak, zabiłem dwóch. Zrobimy tak. Pyk, pyk, pyk.
Jeszcze jedna misja. I chyba pójdziemy sobie tam na misję. I nie wiem, czy nam jakby dostaniemy tyle, ile chcemy, ale tutaj chyba lepiej się farmi z tego, co mogę, że nie mogę nic zrobić, kiedy on jest. O! Następna wyspa? Ale przecież to jest... No, zwykły boss. Jakby, what the hell? Będę musiał w ogóle zobaczyć, ile potrzebujemy na niego. Na następną wyspę, no bo ja nawet nie wiem, jaka jest nasza następna wyspa. Błagam, nie mówcie tego innym, ja po prostu nie wyedukowałem się. Oj, ja nie wiem, że on się w ogóle leczył. Jak go biłem przed odcinkiem, no to on się jakoś dziwnie uleczył. Tak. No bo jak on jest low, no to trzeba być od niego daleko, no bo się uleczy. Właśnie to jest trochę słabe, jak jest mało ma HP, to chyba najlepiej go jest stanować. A te wszystkie moje ataki teraz zostanują, więc też dobra. Oj, on dużo bije, on dużo bije. To też muszę przyznać, że trudno się tego bossa zabija. Niestety. Jak on to zrobił? Spadaj! On się uleczył! O tym mówiłem, on się leczył. A w ogóle nie włączyłem. A nie miałem to włączone, dobra, never. A on strasznie dużo HP bije. Nawet nie widzę kiedy. No, jak? Jak mi to wytłumaczyć? Naprawdę. Nie dość, że on się uleczył. Uuu. Ładnie nie dostaliśmy, więc możemy chyba zmienić serwer. J. Bierzemy to jak najszybciej. Jeszcze to sobie. A, nie możemy. Klikamy i go teraz sobie. Jest boss, który no strasznie bije, którego nie wiem, chcę jakoś to. O Jezu, ale się przestraszyłem. Ile ty bijesz, na to nawet nie jesteś obok mnie. Au! Nie chyba, Dużo on bije strasznie. Nie można w ogóle nie, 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 tylko nie lagi. On się w połowie tej walki lagi. Nie no, gdzie to się Ja się triggerowałem. Bo on ma dwa życia, w ogóle. O Boże, ma dwa życia, co ja zrobię? Ja słaby to będzie. Ja nie lubię tego bossa. Aha! Dobra, on dużo bije. Muszę przyznać. Zawiodłem się. Jakim to cudem w ogóle mogło się stać? Z, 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 Z. Nie sprawdzał z Magma Admiralem. O nie, Rumble jest gościu. On chyba nie jest zainteresowany tym bossem. Spróbuję go zabić, jeśli jest. Jest. Ja mam to trzeba na zrobić. Au. Gin. Gin, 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 gin. Oho. Na szczęście to nie jest tak dużo tego. Zbieramy tylko raz. I nic się z tym totalnie nie zmienia.